Dzisiejszej uroczystości z okazji rocznicy urodzin Romana Dmowskiego, okrągłej w końcu 160. No, spotykaliśmy się tutaj poprzednio w styczniu na 85. rocznicę śmierci. Nie spotkaliśmy się na rocznicę traktatu wersalskiego, ale na następną rocznicę to niedopatrzenie oczywiste zostanie naprawione. No i spotykamy się po raz kolejny w 160. rocznicę urodzin. Ktoś mógłby powiedzieć, że jest to taki czysty rytualizm. Jest to pewien rytuał. Musimy się spotkać, powiedzieć sobie parę okrągłych słów i no, jesteśmy ukontentowani. Biorąc pod uwagę, że jestem chyba w gronie osób jednak zaangażowanych, to świadczymy o tym, że w ogóle tu jesteśmy i też naszą działalnością codzienną, że jednak idea narodowa żyje. Tego dowód mieliśmy chyba bardziej jeszcze dobitny w ostatnią sobotę, kiedy można powiedzieć, że odbywały się centralne uroczystości związane właśnie z tą rocznicą i z Romanem Dmowskim w pięknej podpoznańskiej miejscowości Chludowo, czyli w tym miejscu, gdzie Dmowski mieszkał w dwudziestoleciu międzywojennym, gdzie miał majątek do połowy lat 30. Teraz ten dworek zajmują obecnie księża werbiści i no to była dla mnie niespodzianka, kiedy się dowiedziałem, że w Chludowie od 30 prawie lat jest corocznie obchodzona ta rocznica przy dużym udziale narodowców z okolicy bliższej i dalszej. Ta dalsza okolica, którą zaobserwowałem, to był bodaj Koszalin, ale też po prostu można powiedzieć tak zwanych lokalsów. Oni pamiętają zresztą popiersie Dmowskiego w Chludowie odsłaniano dużo wcześniej niż to, przy którym stoimy, bo jeszcze w systemie słusznie minionym w latach 80. I ta pamięć została odbudowana i żyje dalej. Mimo że mamy pewne osoby w naszych władzach, które wymyśliły sobie likwidację chociażby Instytutu imienia Romana Dmowskiego, Ignacego Paderewskiego, którego pomnik też tu mamy parę kroków dalej dosłownie, i wymyśliły Instytut Myśli imienia Gabriela Narutowicza. No, bym jeszcze to zrozumiał, gdyby chodziło o Instytut Myśli Hydrotechnicznej.
Bo myśl hydrotechniczną rzeczywiście Gabriel Narutowicz reprezentował, nie znam natomiast, jaką reprezentował myśl polityczną, ale myślę, że pan Przemysław Witkowski już nas wszystkich oświeci, ale to, proszę Państwa, tak pod tą okazję moje myśli takie nieuczesane. Myślę, że ta impresja schludowa jest bardzo dobra na tą okazję. Myślę, że jest bardzo dobra na tą okazję i to, że myślę, że dzisiaj podobne wydarzenia mają miejsce tam, gdzie Roman Dmowski jest upamiętniony, czy to w Warszawie na placu na Rozdrożu, czy też może na Kamionku, gdzie też już parę lat temu z tej okazji miałem przyjemność być, gdzie jest taki głaz też upamiętniający właśnie to miejsce, gdzie Roman Dmowski na świat przyszedł. Czy to w innych miejscach, no to pokazuje, że ruch narodowy jest ruchem, tak jak chciał Roman Dmowski, prawdziwie wszechpolskim i niech tak pozostanie. Może skromnie, bo to wakacje, no ale cóż, no Roman Dmowski nie wybierał momentu, w którym się urodzi, ani my tego momentu obchodów nie wybieramy, ale pamiętajmy o tym, wdrażajmy jego myśl w życie, tym bardziej, że jesteśmy w miesiącu sierpniu, ostatnia myśl, jesteśmy w miesiącu sierpniu, dopiero co mieliśmy obchody 1 sierpnia, za chwilę będziemy mieli 15 sierpnia i porównajmy sobie, powiedzmy, temperaturę emocjonalną i pewnego rozmachu tych obchodów, które można podsumować właśnie cytatem z pana Romana, że myśmy tak od innych narodów odbiegli, że święcimy klęski, gdy tamte święcą zwycięstwo. To myślę, że tyle, jeszcze złożymy kwiaty i na tym zakończymy. Myślę, że to tyle. Proszę Państwa, dziękuję za to, że byliśmy nawet tak na 5 minut myślę, że warto. Zresztą moglibyśmy tutaj, nie wiem, wysiedzieć cały dzień i czytać wszystkim mądre cytaty z Dmowskiego, który jest bardzo wiele, ale ja mam akurat inny sposób na życie, inną receptę, żeby może zamiast czytać publicznie te mądre wersety, po prostu zacząć je wdrażać w życie. I z tym przesłaniem Państwa zostawiam. Dziękuję bardzo za obecność. Czołem Wielkiej Polsce.
Czołem!
Czołem.
Dobra, dźwięk jest wyłączony. Możemy sobie działać.
I No ładnie to.
No oczywiście, że najważniejsze.
Małopolski.
No, tak, ja tego nie potrzebuję. Na tym polega twoja rola namiotka. To jest ten, Pamba to może nie, ale może Bambiego byśmy wyuczyli do noszenia ciężaru.
Już kończę, kończę.
A właśnie, właśnie, o właśnie, 15 to co, nie robicie nic? Nie, szkoda, bo wypadałoby.